Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Dziś otworzymy sobie te mega tuby niespodzianki od Barbie oczywiście. Mam aż trzy tuby z dorosłymi Barbie oraz dwie mniejsze tubki niespodzianki z Chelsea. Nie mogę się doczekać, jak moje Barbie będą wyglądały. Mam nadzieję, że się nie powtórzą. Jeżeli jesteście ciekawi, co znajdę w środku tych mega niespodzianek, dajcie łapkę w górę i zaczynamy zabawę. Na stoliku siedzi pies, którą Barbie najpierw chcesz? Te? Okej. Okej, za moment otworzymy sobie pierwszą tubę z siedmioma niespodziankami oraz tajemniczą Barbie. Ciekawe, którą będę miała. Odrywamy folię. I uwaga, uwaga, mamy pierwszą laleczkę. I tajemnicze torebki. Na razie nasza Barbie wygląda jak fioletowy manekin, ale spokojnie. Zanurkujemy ją w ciepłej wodzie i odkryjemy jej tajemnicę. A potem zajmiemy się tymi torebeczkami niespodziankami. Jesteście gotowi na magię? Nurkujemy! Wow, już się coś dzieje! Ale to świetnie wygląda! Woda robi się różowa. Wow, ale efekt! Widzicie to? Jak wata cukrowa. Pomoczymy trochę naszą Barbie w tej wodzie i przygotujcie się na prawdziwą transformację. Okej, chyba czas się wynurzyć. Wow, zobaczcie, co się stało! Jaka piękna Barbie nam się wyłoniła. Och, wreszcie na wolności! Trochę ciemno było w tej tubie. A teraz czas na tajemnicze torebki. Ciekawe, co tam będzie. Otwieramy pierwszą. O, spódniczka w popcorny, ale urocza. Okej, najpierw sobie pootwieram saszetki, a potem będziemy stylizować naszą Barbie. Druga saszetka, a w niej buciki, jakie ładne, zobaczcie. Sznurowane botki na wysokim obcasie. W kolejnej torebce mamy gąbeczkę w kształcie serduszka. Ekstra! Później zobaczymy, co ona potrafi. I ostatnia niespodzianka. Chyba się domyślam, co tu może być, a wy?
A w środku... <gasps> Wow! Wow! Jakie piękne włosy! Widzicie ten kolor? Jest mega piękny! Okej, czas na stylizację naszej Barbie. Hej, ja już jestem ubrana. Jak wam się podoba moja stylizacja? Mega buty, no nie? No dobra, ale przydałby się chyba jeszcze jakiś makijaż. Co wy na to? Mówisz, masz! Zobaczymy, co ta gąbeczka potrafi. O, już się coś zaczyna dziać, tylko musi być mega zimna woda. O, ładnie, podoba mi się. Ale pasemka na włosach, super! Ale wiesz co? Chyba wolałabym jednak długie włosy. Ach, kobieta zmienną jest. Na szczęście jestem na to przygotowana. Co powiesz na ten kolor? Muszę się najpierw zobaczyć. Ej, podoba mi się. Wyglądam jak jakaś gwiazda filmowa. Dobra, lecimy dalej, bo jestem ciekawa, jakie Barbie są w kolejnych tubach. O, cześć, jak się nazywasz? <laughs> Co? <laughs> A, nie umiesz mówić. Tak, tak, musisz się wykąpać. Róbmy czary mary. Nurkujemy. Ciekawe, czy będzie ta sama Barbie, a może inna? Zaraz się dowiemy. Uuu, uu. Trochę ją tutaj poruszamy w tej wodzie. Chyba zawsze mi się będzie podobał ten efekt. Widzicie to? Mamy siostrę bliźniaczkę. Cześć, moja bliźniaczko. Cześć. Hej, ja wcale nie muszę wyglądać tak jak ty. Jak to? No tak to. Ja mogę mieć przecież krótkie włosy, a ty długie. No tak, wyglądasz świetnie. I mogę oczywiście sobie zrobić niebieskie pasemka. Nie traćmy czasu, bo została nam jeszcze jedna tuba niespodzianka. Mam nadzieję, że trafię na jakąś inną laleczkę. Okej, manekin wygląda tak samo jak tamte laleczki, ale wszystko okaże się w kąpieli.
Zanurzamy! I znowu te bąbelki. Woo! O, chyba już coś widziałam. Jeszcze trochę ją pomoczę. I zaraz wyciągamy.
<gasps> Jest inna! Cześć wszystkim! Na szczęście trzecia laleczka się nie powtórzyła i będziemy mieć pewnie inne dodatki. Pierwsza saszetka kryje w sobie spódniczkę. Spódniczkę w takie kolorowe paseczki i w tortille. Chyba ktoś tu jest głodny. Kolejna rzecz to żółte buciki. Ale ładne, jeszcze takich nie miałam. Kolejna niespodzianka kryje w sobie gąbeczkę. Zobaczcie, każda gąbeczka ma inny kształt. Najpierw było serduszko, potem gwiazdeczka, a tutaj mamy taką błyskawicę. I ostatnia tajemnicza torebeczka. A tu będą pewnie włoski, peruka. O, jaka piękna! Peruka syrenki Ariel. I jeszcze z takimi fioletowymi pasemkami. Bardzo mi się podoba. Ciekawe, jak będzie wyglądać na naszej Barbie. Zaraz ją wystylizujemy. Hej, ja już jestem ubrana w moją piękną spódniczkę i żółte mega buty. Co myślicie? Teraz wypróbujemy magiczną gąbeczkę. Zobaczymy, co się zmieni. A oto efekt. Ładne różowe pasemka podobają mi się. Ale chcę też przymierzyć perukę. Uuu, te włosy są piękne. I te lśniące pasemka. Rewelacja. A tak się prezentują wszystkie trzy nasze modelki. Która podoba Wam się najbardziej? Hej, a mogę przymierzyć twoje włosy? Please, please. No dobra. I jak? Hej, pasuje ci ta peruka. Super. A teraz czas na mniejsze wersje Barbie, czyli tubki niespodzianki Chelsea. Zaczynamy zabawę. Zobaczmy, jak to tu wygląda w środku. Czy tak samo jak u dorosłej Barbie? Uuu, widzimy już fioletowego manekina. I saszetki niespodzianki, super. Tubka już napełniona ciepłą wodą. Laleczka gotowa do kąpieli. Zobaczmy, jaka nam się trafi. Wszystkie przeróżne i oryginalne. Zaczynajmy! Nurkujemy! Uuu!
I znowu ta różowa woda. Ale chyba trochę za mało wody dodałam. To nic.
Kąpiemy się, kąpiemy.
Woo! Jest nasza piękność! Tak się prezentuje okąpana Lala. Ale słodka ta dziewczynka. Zobaczcie, jaki ma ładny strój kąpielowy. Pootwieramy sobie teraz saszetki z niespodziankami. Nie mogę się doczekać, co tam będzie. Tutaj mamy spódniczkę do kompletu, no oczywiście, w słodki wzór. Następna niespodzianka to buciki. Żółte kaloszki. Ładne. Co my tu jeszcze znajdziemy? O, jakiś dodatek na główkę naszej Chelsea. Różowa opaska. I ostatnia niespodzianka, a później będziemy stylizować nasze laleczki. Tam, tadadam! Zobaczcie, jaki ładny dwukolorowy kucyk. Zaraz zobaczymy, czy pasuje naszej Chelsea. Pomogę ci go założyć. No, pięknie udało się. Cześć! Jak wam się podoba moja stylizacja? Bo mi bardzo. Brakuje tylko opaski. I gotowe! Ja chcę już widzieć, jaką będę mieć koleżankę. Wypuśćmy ją z tej tuby. Już się robi. <laughs> Ale fajna, ale chcę już ją zobaczyć.
Zaraz zobaczysz. Uuu, kąpiel!
O, o, wszystko fajnie, ale nie widać jej buzi. Ale to nic, pomoczymy ją trochę do góry nogami. Jej, jest i druga laleczka! Tym razem blondyneczka z niebieskimi oczami i z misiem na stroju kąpielowym. Ekstra! Czas na niespodzianki! Mamy tu spódniczkę, oczywiście pasującą do bluzeczki w żelkowe misie. Następnie śliczne niebieskie balerinki. Kolejna rzecz to okulary! Wow, ale fajne serduszkowe okulary! Super! I co tu będzie, co tu będzie? Włosy, na to czekałam. Zobaczcie, jakie ładne. Hej, a to mój look. Jak wam się podoba? Hej, ekstra wyglądasz. Będziesz mi pożyczać te okulary? No jasne, a ty mi opaskę? Okej. A wiecie, że mój misiu zmienia kolor pod wpływem zimnej wody? Chcecie zobaczyć? Sprawdźmy to. Tam, tam, mówiłam. Ale fajnie, mega! A mój też? Chyba tak, zobaczmy.
Serio, to działa! Miałam biały strój kąpielowy, a teraz mam różowy. <laughs> Niezła zabawa! Kochani, to już wszystko na dzisiaj. Możemy się zmieniać, przebierać, zamieniać perukami i bawić do woli! Piszcie w komentarzach, która stylizacja podobała Wam się najbardziej i czy macie już takie Barbie w swojej kolekcji. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!